Witamy i zapraszamy na mecz towarzyski, ale myślę, że w nim będzie wiele walki. Oba zespoły chcą sprawdzić swoje formacje, ustawienie drużyny i taktykę.
Wydaje mi się, że rzeczywiście, Darek, szykuje nam się znakomity pojedynek. Widać to po koncentracji zawodników. Na pewno nie odpuszczą dzisiejszego meczu. Możemy być świadkami ciekawego widowiska.
Faul, ale kończy się tylko na rzucie wolnym. Nie będzie żółtej kartki. Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Gramy dalej. No, celne zagranie na wolne pole, może wyniknąć z tego ciekawa sytuacja. Ależ tam walczył. Dobrze, czysto. Zahorski. Bonin. Bonin! Dośrodkowanie w pole karne. Zespół zdecydował się na obronę strefową. Zahorski. Dobry strzał. Odbija, ale to nie koniec. Kulik. Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Bramkarz daleko i do przodu. Zahorski. Zahorski! Dobry powrót. No, jednak dociera to podanie do adresata. Krótko kryją obrońcy. Rafael. Zahorski. Szczot. No dobrze, ale nie wpadło. Zmiana taktyki w obronie, przejście na strefę. Adam Danch. Ale znakomity drybling, ładnie przeszedł. Może następnym razem. To było nieudane zagranie. Ładnie teraz znalazł partnera. Może być niebezpiecznie. Gekas. Ma kilka opcji. Przerwany ten atak. Sędzia puszcza grę. Wywalczył rzut wolny.
Uwaga, z tego może być bramka.
Jest okazja. A co za gol!
Przywilej korzyści, proszę Państwa. Gol padł dzięki temu, że sędzia zachował zimną krew i pozwolił dokończyć tę akcję.
Piękne uderzenie z rzutu wolnego. I doczekaliśmy się bramki. Mamy 25. minutę spotkania. Szkoda! Nie wyszedł mu ten strzał. Niewiele brakowało.
Może to wyglądało na słaby strzał, ale rzeczywiście była wielka presja obrońców.
Daleka piłka do skrzydłowego. Ładne wznowienie. Ładne zagranie głową. Daleko, ale zobaczmy. Prosty strzał dla bramkarza. Bramkarz daleko. Gekas. Bardzo ładnie w obronie. Wspaniała szybkość i nietuzinkowe umiejętności. Ach, blisko teraz! Troszkę za wysoko, ale ładny strzał. Powinien dośrodkowywać. Centra na pole karne. To nie było dobre podanie. Nie udało się utrzymać przy piłce. Szansa! Wybija, ale wciąż jest groźnie. Nieustępliwie. Gekas. Takie czyste zagrania, jak to, co widzieliśmy, wymagają niebywałej precyzji i pewności. Podejmują ryzyko, nie mają innego wyjścia, kontratakują, chcą doprowadzić do remisu. Dobrze zapowiada się ten atak. Dobrze, w niełatwej sytuacji. Adam Danch. Bonin. Bonin! Bez zastanowienia. Ej, zdecydowanie lepiej mógł to zrobić. Słaby strzał.
Pudło, ale bramkarz był tam, gdzie powinien i ciężko byłoby go zaskoczyć.
Bramkarz wznawia grę.
Za nami, proszę Państwa, pierwsza połowa meczu.
I zaczęło się drugie 45 minut, po których, mam nadzieję, wszystko będzie jasne.
Dobry odbiór. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Przedarł się. Czysty wślizg, nic nie było. Dobry, daleki wykop w poszukiwaniu partnerów. Piszczek. Dobry ten atak, powinni to wykorzystać. Spójrzmy, czy spróbuje dośrodkować. Tak, mamy wyrównującą bramkę.
Co za wspaniały strzał głową. Znakomita bramka.
Doprowadza do remisu Górnik Zabrze. Ostatnie chwile były pełne napięcia dla graczy i dla kibiców tej drużyny. Przejął piłkę. Zahorski. Udane zagranie obrońcy. Faul w polu karnym i oczywiście będziemy mieli jedenastkę, ale powinna też być kartka. Czerwona kartka, bardzo słusznie reaguje sędzia. Takie wejścia grożą bardzo ciężką kontuzją. Gol!
Wyraźnie widać, że bramkarz źle wybrał róg, który się rzuca.
Znakomicie go minął. Okazja! Gol! Znowu mamy remis.
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Górnik Zabrze tą wyrównującą bramką potwierdził, że ma charakter. Odbija się ten strzał. Jest! Trafił pięknie, czysto, idealnie.
Ach, ta bramka to jest jednak błąd ustawienia.
Ach, to jest jego dzień. Drugi gol w jego wykonaniu. Nic tam nie było. Jest tam sporo miejsca. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Arne Friedrich teraz. Czy będzie zagranie w pole karne? Dobra centra. Główkuje i to całkiem nieźle. Zahorski.
Uwolnił się spod opieki. Gol! Remis i
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz po prostu nie miał czasu, aby odpowiednio zareagować.
Oto najlepszy przykład, jak krucha jest jednobramkowa przewaga. Jeden błąd, zwycięstwo wymyka się w tym momencie z rąk. Zdecydowane wyjście z bramki i czyste zabranie piłki spod nóg napastnika. Zdecydował się wyrzutem wprowadzić piłkę do gry. Rozciągnięta obrona. Co z tego wynika? Jest!
Ależ piękny gol! Aż miło było popatrzeć.
No niesamowite! Strzelił ze swojej, jak to określamy, teoretycznie słabszej nogi, ale mimo wszystko zdobył bramkę. Gramy dalej. Adam Ta celnie, tak! Gol! Golasso!
Co za gol! Znakomite uderzenie.
Chyba tym golem pozbawili złudzeń swoich rywali piłkarze Górnika Zabrze. Zahorski. Szczot. Może uda się przedrzeć. No, wysoko posłał to dośrodkowanie. I pewnie zagrywa piłkę głową. Uwaga, szansa. Z rzutu wolnego na bramkę. Pięknie, ale trochę za wysoko.
Nie ma gola! Ach, taki wspaniały strzał! Ledwo obok bramki.
Adam Danch. Pewnie obrona. Gekas. Takie akcje można by oglądać bez końca. Znakomita gra. Skuteczna obrona. Może być za moment ciekawie. Ponownie w polu karnym Górnika Zabrze. Jest rzut rożny dla rywali. Mało kto jest lepszy od niego w powietrzu. Dobrze teraz przymierzył z daleka. Wejście. Arbiter Chyba zmuszony ukarać go karą. Ależ spóźnione wejście, duży błąd, w konsekwencji żółta kartka.
Sędzia miał rację.
Strzał z rzutu wolnego. No, blisko słupka przeszła ta piłka. Bardzo dobry strzał, szkoda, że minimalnie niecelny. Wow, sporo czasu doliczonego. Dobrze obrońcy. Rafael. No, sporo szczęścia, bo przeciwnicy mogli przechwycić to podanie. Dobre wejście. Ładne uderzenie, ale niecelne.
Nie uderzył za dobrze, szkoda zmarnowanej okazji.
Koniec spotkania, brawa dla zwycięzców. Nie tylko za samą wygraną, ale za styl, w jakim to osiągnęli.
Trzeba ich